Student zachowuje postawę godną studenta P R L. Wywiązuje się w sposób nienaganny z podstawowych obowiązków studenta, wykazuje się dobrymi wynikami w nauce, nie wykonuje stałej pracy zawodowej. Godnie reprezentuje swoją uczelnię. Słownik Wiedzy Obywatelskiej, strona trzysta czterdziesta siódma.
Kto to jest student? No jest to człowiek, który się chce czegoś dowiedzieć w życiu.
No student, który studiuje, nie?
Student, człowiek, znaczy młodzież, no ten chłopczyc czy lub kobieta, która pragnie się uczyć.
Student nie jest to człowiek, który się uczy, po prostu studiuje. Jest to nazwa, nic poza tym, jak dla mnie. Jest to po prostu uczeń wyższej szkoły.
Student to jest taki, który studiuje, nie? Bo są wśród nas, którzy studiują i się uczą.
No ja myślę, że kolega ma rację. No, studenci są, no jak to powiedzieć, niektórzy przychodzą przeważnie chłopcy po to, żeby przyjść na studia, uchronić się przed wojskiem. Niektórzy, przeważnie dziewczyny, przychodzą, <laughs> żeby wyjść za mąż. Bardzo mało studentów w ogóle, którzy przychodzą po to, żeby studiować, bo mają określony cel.
Masz, masz takich, którzy tankują cały czas, nie? Określmy to w ten sposób. Później dają na to tydzień przed sesją, wszystko tam sobie przygotują i zdadzą. I tacy wygrywają, wydaje mi się. I im się szczęści zazwyczaj.
No.
A tacy, którzy stokają przez cały czas, to nie za bardzo.
Student to jest taki człowiek, który był inteligentny, zanim przyszedł na studia.
Student kojarzy mi się z student serwisem, czyli z takim gościem, który kosztem nauki, którą powinien zdobywać za państwowe pieniądze, bogaci się perfidnie, pracując kosztem właśnie nauki. Student idealny <laughs> powinien przede wszystkim, tak, mieć zdrowy kręgosłup ideologiczny.
Student taki człowiek, który dużo pije czasami. Student to taki człowiek, który lubi dziewczyny. Studentka to taka kobieta, która lubi chłopców.
Przede wszystkim student kojarzy mi się z kimś, który mieszka w akademiku.
Student. Student to jest człowiek, który się powinien uczyć, a uczy się tylko czasami. Chyba człowiek raczej rozrywkowy, takie jest chyba ogólne mniemanie. Częściowo się z tym zgadzam.
Student to człowiek, który musi się uczyć, ale wszelkimi sposobami stara się przez tą naukę prześlizgnąć jak najmniejszym wysiłkiem i jak najmniejszym kosztem. No i uczy się kombinatorstwa, oszukaństwa i kradziejstwa.
Student to jest taka jednostka społeczna, która je za darmo, Śpi za darmo.
To jest taki zawodnik, co, co śpi cały dzień, co puszcza bąki, co chodzi na obiady do stołówki numer jeden, co nie umie kulturalnie zrobić w toalecie swojej potrzeby, tylko o, o, no tego wiesz, no załatwi całą deskę, tudzież ściany. A także taki zawodnik, co zawsze po, przed, przed końcem pierwszego odnosi tysiąc dwieście sześćdziesiąt cztery butelki po wódce do punktu skupu.